Zadanie. Babcia upiekła pierogi dla wnuków. Policzyła je i pomyślała: jeżeli każdemu wnukowi dam po 5 pierogów, to mi zabraknie 3. Jeżeli zaś dam po 4, to zostaną mi 3. Oblicz, ilu babcia miała wnuków. Przez x oznaczmy ilość wnuków. I zauważmy, że gdyby babcia chciała dać wnukom po 5 pierogów, to powinna mieć 5x pierogów. Ale ona tyle nie ma, ponieważ zabrakłoby jej 3 sztuk, więc ma 5x minus 3 pierogi. Jeżeli zaś dałaby każdemu wnukowi po 4 pierogi, czyli 4 razy x, to wtedy zostałoby jej jeszcze 3 pierogi, więc tutaj napiszę plus 3. I te ilości z lewej i z prawej strony są sobie równe. To jest rzeczywista ilość pierogów i to jest również rzeczywista ilość pierogów. Teraz x grupujemy po stronie lewej, a liczby po stronie prawej. Jak zmieniamy stronę, to zmieniamy znak. I otrzymujemy, że x jest równy 6. Babcia miała 6 wnuków.